Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiejszy filmik to będzie odpowiedź na pytanie jednego z widzów i przeczytam. Odnośnie progresu trenuję, ale mam wrażenie, że od trzech lat moje zdolności w ogóle nie ulegają zmianie. Nie mam pomysłu na swoją grę. Techniki zawsze idą mi bardzo dobrze, ale kiedy przychodzi do walki, to jest koniec, blokuje się, kładę się na plecy i jedyne co robię, to betonuję się w półgardzie. Ma trener jakieś rady, żeby polepszyć swoją grę? Różne filmiki już nagrałem na, na ten temat, tak? I z różnych stron jakby próbowałem ugryźć, ale to jest temat niekończący się i są różne aspekty. I kiedyś powiedziałbym, że trenuj i wraz z doświadczeniem będziesz wiedział, jak, jak walczyć, ale, no ale ten trening już po trzech latach, no widać, jakoś nie przynosi efektów i jeżeli ktoś ma takie problemy, no to powinien najpierw zauważyć, co go blokuje. Ja też mam takie sytuacje, że w niektórych walkach mógłbym podjąć lepsze decyzje, mógłbym wystartować wcześniej, mógłbym zrobić coś innego i każdy, myślę, że ma coś takiego. No ale co każdego blokuje przed podejmowaniem bardzo dobrych, najlepszych decyzji w danym momencie? No bo jeżeli ktoś się blokuje w tej półgardzie, betonuje, boi się otworzyć, boi się zaatakować, no to największym problemem jest ten strach. Boimy się wszystkiego, można powiedzieć. Jako ludzie przez tysiące lat ewolucji, no mamy już to zakodowane, że mamy taki odruch, że boimy się, uciekamy od pewnych sytuacji. Kiedyś uciekaliśmy od dzikich zwierząt, od jakiegoś zagrożenia, no ale teraz tego zagrożenia jest coraz mniej, a my nadal się boimy. No to już nam zostało i musimy wiedzieć, że organizm coś takiego ma i to jest naturalne. Więc ten strach przed utratą, przed porażką, przed tym, żeby nie stracić energii, no to jest coś naturalnego. Możemy w walce bać się tego, że gdy będziemy próbowali zaatakować kogoś, no to on nam przejdzie gardę. I z tej półgardy trzymamy ciasno, betonujemy, tak jak kolega właśnie napisał.
No tutaj wiadomo, z doświadczeniem, z latami treningów jest coraz łatwiej, no bo rozwijamy się całościowo, tak, i, i mamy już odpowiedzi na pewne rozwiązania. Ale no jak się rozwijać, tak? Jak nie popełniać błędów, jak być coraz lepszym, jak, się, jak atakować, tak? I, i tak dalej. Pierwsza rzecz, musimy wiedzieć, że jeżeli będziemy mieli słabą obronę, no to ataki nie istnieją. Jeżeli będziemy mieli słabą obronę gardą, no to z tej półgardy ciężko będzie się otworzyć, no bo przeciwnik nam od razu przejdzie i będziemy ciągle przegrywać. I na takich błędach niczego się nie nauczymy. Nauczymy się na błędach, jeżeli będziemy odnosić jakiekolwiek sukcesy, małe sukcesy. Dlatego dobrze jest zacząć od środowiska kontrolowanego, czyli jakieś zadaniówki, drille z partnerem, którego znasz, który cię nie zabije, który będzie z odpowiednim oporem różne rzeczy robił i wtedy zaczniesz się uczyć, jak bronić gardą, jak nie dać sobie przejść, jak po otwarciu danej pozycji nie stracić jej. Tak, bo czasami tracimy uchwyt, czasami tracimy pozycję, źle się ułożymy. Trzeba wiedzieć, jak z tego uciec. Ale nigdy się tego nie dowiesz, jeżeli będziesz tylko sparował, tylko z mocnymi osobami i one będą cię gnoić, no tak się nie nauczysz. Ktoś może to lubi przegrywać, tak, ale myślę, że większość osób chce jednak nauczyć się tego, żeby wygrywać. Ego to jest coś dobrego, jeżeli chodzi o walkę, o sparingi, o zawody, ale to nie jest dobra rzecz, jeżeli chodzi o naukę. Pamiętaj, że wstyd przed przegraną może cię tak zablokować, że się nigdy nie otworzysz, bo będziesz czuł, że jak tylko puścisz jakiś uchwyt, no to będzie porażka, to będzie wstyd, kolega będzie się z ciebie śmiał, inni będą się śmiali. Tak, ale tak naprawdę to jest tylko w twojej głowie. Ja jeżeli przegram z jakimś białym pasem, no to co? To nic się nie stało. Pośmiejemy się, tak, może jeszcze przez parę treningów będzie mi przypominał, o, przegrałeś i tak dalej, ale to jest zabawa, to jest nauka. Tutaj nikogo to nie interesuje, tak, poza wami. Na zawodach, jeżeli przegrasz, nikt się nawet tym nie zainteresuje. Co innego, jeżeli jesteś mistrzem świata, tak, i przegrasz z jakąś inną osobą, okej, no więcej osób się tym zainteresuje, no ale przez ile? Miesiąc, dwa i zapomnij. Więc wiesz o tym, że nie powinieneś się tym przejmować, nie powinieneś się tego bać, no ale nasz organizm, nasz mózg tak działa. Więc trzeba sobie to uświadomić.
Jak to przełamać? Tak jak mówiłem, małymi kroczkami musisz tak ćwiczyć, żeby osiągać małe sukcesy. Czyli udało ci się wyjść, jeżeli straciłeś uchwyt, udało ci się wybronić, jeżeli straciłeś, nie wiem, jakiś atak trójkątem czy kimurą. Nie udała się kimura, ale nie straciłeś pozycji, wróciłeś do pozycji. Mały sukces, tak? Więc coś takiego jest dużo lepsze, jeżeli chodzi o naukę, niż ciągle przegrywać, przegrywać, przegrywać. No bo tak osoby tracą zapał, tracą motywację, przestają trenować. Więc pomyśl o tym i zobacz, że da się jednak uczyć na każdym poziomie. Nawet po trzech latach niepowodzeń możesz coś zmienić. Tylko musisz sobie ustalić właśnie, jak będziesz trenował, jak będziesz osiągał te małe sukcesy. Boimy się różnych rzeczy, tak? Boimy się właśnie utraty pozycji, bo jest wstyd. Boimy się zaatakować, bo czasami boimy się zmęczenia. Boimy się, że umrzemy, tak? Nasz mózg nie wie, czy, czy to jest walka, czy nie walka. On się boi po prostu, żeby nie umrzeć i będzie cię blokował. Jeżeli twoje tętno wzrośnie do pewnego momentu i nigdy w życiu tego nie osiągnąłeś, tego pułapu tętna, to twój mózg będzie ci odcinał energię, będzie od razu wysyłał sygnał, żebyś spanikował, żebyś przestał to robić. Jeżeli tego nie trenowałeś, no to pamiętaj, że coś takiego na pewno ci się przytrafi. Dużo osób jedzie na zawody, startuje, wykorzystuje całą energię, jeszcze adrenalina tak pobudza. Tętno jest tak wysokie, tak mocno ściskają uchwyty, że tam przedramiona puchną i przez to przegrywają. I potem mówią, o, ale ten przeciwnik to był silny, ale to... A te zawody to chyba nie dla mnie, bo jestem za słaby. Ale tak naprawdę to wszystko siedzi w głowie. Jak wytrenować to? Rób treningi kondycyjne, rób, rób sparingi na mocnej intensywności, wysokiej intensywności, ale stopniowo zwiększaj sobie te progi. To nie jest tak, że od razu jedziesz na zawody z marszu taki na maksa. Od razu przegrasz. Twój organizm nie jest do tego, przy, nie jest do tego przyzwyczajony. Od razu spanikujesz, odetnie cię. Ale jeżeli będziesz robił sobie treningi kondycyjne, treningi na macie, drille i tak dalej i będziesz zwiększał ten próg, tą wytrzymałość, to zobaczysz, że nic się nie dzieje, nie umierasz. Od razu jest sygnał do mózgu, ok, tą poprzeczkę możemy troszeczkę podnieść, nic się nie dzieje, przeżyłem. Tak? I następny trening troszeczkę mocniej. Może potem znowu odpoczynek, a potem znowu podbijamy tą poprzeczkę. Tak buduje się kondycję. Więc jeżeli nigdy nie, nie trenowałeś kondycyjnie, nigdy nie robiłeś mocnych sparingów, to prawdopodobnie to cię blokuje. Boisz się zaatakować, bo boisz się wyczerpania, bo znajdowałeś się już w tych sytuacjach, że byłeś wyczerpany i przegrywałeś przez zmęczenie, przez to, że nie mogłeś utrzymać uchwytów i tak dalej. I jak to trenujemy? No właśnie, małymi kroczkami i skupiamy się na małych sukcesach. Ciągle to powtarzam, bo ludzie myślą, że to jest od razu właśnie taki skok, że o, będę trenował, tak? Będę robił kondycję, drille, sparingi i tak dalej i będę wygrywał na zawodach albo wygrywał na sparingach. No tak się nie dzieje. Trzeba w głowie przedstawić pewne rzeczy, uświadomić sobie i dopiero pracować nad tym. Bez planu, bez właśnie takiego celu ciężko jest to osiągnąć. Więc dzisiaj chciałem właśnie powiedzieć o takich lękach, takim strachu, który nas blokuje. Są różne powody, ale myślę, że w walce, no takie jak ja wymieniłem, najczęściej się przytrafiają. Wybujałe ego, tak, strach, słaba kondycja. Ciągle się boimy zaatakować, otworzyć, boimy się przegrać. Więc pomyśl o tym, musisz uświadomić sobie, że to są naturalne instynkty, które można wytrenować i których poziom można cały czas podnosić, to i tą wrażliwość na ten strach zmniejszać, a zwiększać samoocenę, pewność siebie, twardość w walce. Wszystko jest do wytrenowania. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!